Mówiliśmy o tym, że Pan Bóg stworzył nas pięknymi i chce naszego szczęścia. Pan Bóg dał wszystko nam to, czego potrzebujemy. A jakie dary otrzymałyście od Pana Boga, Edytko?
Ja na przykład otrzymałam wspaniałą rodzinę.
Tak. A Ania?
A ja otrzymałam dom, jedzenie, zwierzęta.
Tak, czyli wszystkie te rzeczy, które mamy, którymi się otacza, otaczamy na co dzień, otrzymaliśmy od Pana Boga, tak? Czyli można powiedzieć, że jesteśmy tacy podobni do takiego pięknego samochodu o błyszczącej karoserii, który jest nowy, śliczny, sprawny i takim samochodem możemy wszędzie zajechać, nawet na koniec świata. Ale o czym musimy pamiętać, żeby bezpiecznie dojechać do celu?
O znakach drogowych.
Proszę. No właśnie, przy drodze stoją znaki drogowe i my musimy pamiętać, żeby ich przestrzegać. Ale co się stanie, jeżeli my nie będziemy przestrzegać tych znaków? Ania, Ania.
Będzie wypadek.
Może być wypadek, czyli nasz samochód ulegnie zniszczeniu, coś w środku może mu się zepsuć, prawda?
Tak.
Jego karoseria będzie porysowana, wgnieciona, już nie będzie taki piękny jak na początku.
No będzie.
O właśnie, taki może być zniszczony. Zastanówmy się, jak ten obrazek możemy odnieść do własnego życia. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Powiedział też, pewien człowiek miał dwóch synów. Młodszy z nich rzekł do ojca, ojcze, daj mi część majątku, która na mnie przypada. Podzielił więc majątek między nich. Niedługo potem młodszy syn, zabrawszy wszystko, odjechał w dalekie strony i tam roztrwonił swój majątek, żyjąc rozrzutnie. A gdy wszystko wydał, nastał ciężki głód w owej krainie i on sam zaczął cierpieć niedostatek. Poszedł i przystał do jednego z obywateli owej krainy, a ten posłał go na swoje pola, żeby pasł świnie. Pragnął on napełnić swój żołądek strąkami, którymi żywiły się świnie, lecz nikt mu ich nie dawał. Wtedy zastanowił się i rzekł: iluż to najemników mojego ojca ma pod dostatkiem chleba, a ja tu z głodu ginę. Zabiorę się i pójdę do mego ojca i powiem mu: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw Bogu i względem ciebie, już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Uczyń mię choćby jednym z najemników.
Wybrał się więc, więc i poszedł do swojego ojca. A gdy był jeszcze daleko, ujrzał <clears throat> go jego ojciec i wzruszył się głęboko. Wybiegł naprzeciw niego, rzucił mu się na szyję i ucałował go. A syn rzekł do niego: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw Bogu i względem ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Lecz ojciec rzekł do swoich sług: Przynieście szybko najlepszą szatę i ubierzcie go. Dajcie mu też pierścień na rękę i sandały na nogi. Oto słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Będą dzięki.
Co zażądał syn od swojego ojca? Proszę.
Pieniędzy.
Tak, czyli chciał, zażądał połowę majątku, tak, żeby ojciec mu dał. I później udał się w podróż, tak?
Tak.
A co zrobił z tym majątkiem, z tymi pieniędzmi, które dostał?
Całe je wydał.
Wszystkie je wydał, tak? Wszystkie wydał. Bawił się, ucztował i nic nie miał, tak? I jak potem wyglądał? Pamiętacie?
Był bardzo, miał bardzo
Miał potargane szaty.
Miał potargane szaty, tak?
i był głodny,
Był głodny, tak? Biedny.
Zniszczone sandały.
Zniszczone sandały. I nawet nie miał żadnego pieniążka, chociaż jednego małego, za który mógłby sobie kupić coś do jedzenia, tak? Ale zastanówmy się, a dlaczego tak się stało, że on stał się taki biedny?
bo zapomniał, co to znaczy wiara.
To znaczy tak, zapomniał, był nieposłuszny ojcu, tak? Był nieposłuszny ojcu, chciał żyć po swojemu, tak?
Tak.
Wygodnie, tak?
Tak.
Nie myślał o tym, co jest dobre, a co jest złe. Nie zastanawiał się, prawda?
Tak.
Tak. I podobnie jest z grzechem. Grzech jest zawsze takim odwróceniem się od Pana Boga. Nie kierowaniem się przykazaniami. A przykazania są takie, jak są podobne do tych drogowskazów, znaków drogowych, które stoją przy drodze, tak? Przykazania mówią nam, jak postępować, żeby dojść do nieba, żeby osiągnąć zbawienie. A teraz, proszę, mamy tutaj takie trzy scenki, które pokażą nam przykład nieposłuszeństwa. Zobaczcie, przybliżymy. Na tym rysunku widzimy, Aniu,
Chłopczyka, który zjeżdża na rowerze.
tak, obok stoi tato, który ostrzega dziecko i mówi: uważaj, bo tam jest jakaś przeszkoda, nie jedź za szybko. Ale Co widzimy, Edytko?
Widzimy, że chłopczyk się zbytnio rozpędził, nie widział przeszkody i w nią, y, y, i miał niewyraźną minę.
Tak, czyli widzimy, że chłopczyk się już boi, bo kamień jest przed nim. I właśnie, i co się stało?
Stało się, że wywalił się rower,
Tak.
rozbił sobie kolano i teraz płacze.
Tak, chłopczyk płacze. Czyli można powiedzieć, że my, człowiek, też jest nieposłuszny często. Jesteśmy podobni do syna marnotrawnego. Tak jak on był nieposłuszny ojcu, tak i my jesteśmy często nieposłuszni Panu Bogu. I to jest właśnie grzech. Kiedy mówimy Panu Bogu, my mamy swój sposób na, na różne sprawy, na życie, tak? Kiedy Go nie słuchamy. Tak. I często, pojawia, gdy się pojawia grzech, to jesteśmy jacy wtedy? Jak się czujemy?
Źle.
Źle, tak? Czyli jesteśmy smutni, tak?
Jesteśmy też y, zmartwieni.
Jesteśmy zmartwieni, tak? Coś nas gryzie, jesteśmy smutni, nie ma w nas radości. Czyli można powiedzieć, że wtedy jesteśmy podobni jak ten nasz zepsuty samochód. Ale co zrobimy? Jeżeli mamy zepsuty samochód, nie możemy nim ruszyć, co wtedy robimy?
Idziemy do y, naprawy z nim.
Tak?
Tak.
Jezus, On oczyszcza nasze serca z grzechu, gdy przychodzimy do Niego, gdy Go o to prosimy. Zawsze Pana Jezusa możemy przeprosić w modlitwie, a starsze dzieci mogą przeprosić w czasie spowiedzi. I zauważmy, wtedy, gdy wyznajemy swoje grzechy, gdy przepraszamy za wyrządzoną krzywdę, to wtedy znika smutek z naszego serca, tak? A wstępuje do serca radość.
Radość.
Autostradą Autostradą wprost do nieba, Jezu, jesteś mą miłością. Moje serce szuka Ciebie, Ty napełnij mnie radością. Oje, oje, Jezus wciąż prowadzi mnie. Oje, oje, Jezus wciąż prowadzi mnie. Kiedy jadę błędną drogą, Ty kierunek pokazujesz.
Twoje znaki mi pomogą, krzywe ścieżki me prostujesz. Oje, oje, Jezus wciąż prowadzi mnie. Oje, oje, Jezus wciąż prowadzi mnie. Światłem jesteś, gdy jest ciemno, z Tobą błądzić już nie będę. Kiedy Ty podążasz ze mną, łatwo trafić mogę wszędzie. Oje, oje, Jezus wciąż prowadzi mnie. Oje, oje, Jezus wciąż prowadzi mnie.
Cześć! Dzisiaj zadanie numer cztery. Jeśli w ostatnim czasie wyrządziłeś przykrość osobie z twojej rodziny, dzisiaj przeproś ją za to. Nie zapomnij też odebrać swojej nagrody za wykonane zadanie. Jak zwykle znajduje się w linku na końcu filmiku. Do zobaczenia.